Witam Was, kochani, serdecznie. Witam w kolejnej energetyce tygodnia na okres od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i kochani, tak naprawdę zbliżamy się już do końca kwietnia pomalutku. Jeszcze oczywiście poniedziałek wielkanocny, śmigus dyngus przed nami. No i właśnie zobaczmy, co się tutaj będzie działo na tej końcówce Wielkanocy i co będzie się działo również, jak wrócimy do swoich obowiązków w trakcie tego tygodnia. <clears throat> No niestety może być, bym powiedziała, e, możemy się spotkać e, z rzeczywistością, jak wrócimy do pracy, z tego co widzę. Ogólnie nie ma złych kart. Jeszcze się zapytamy kart Tarota, jaka jest rada, jakie jest ostrzeżenie dla nas wszystkich na ten tydzień. Proszę bardzo. Same rycerze się pojawiają, bardzo ciekawe rzeczy. Rycerze, kochani, to są takie właśnie karty typu nie dzieci, ale już bym powiedziała nie studenci nawet, tylko bym powiedziała właśnie trzydzieści plus, mo-, można powiedzieć, czyli taki wiek postudencki, że już te osoby idą do pracy, e, jeszcze nie są, bym powiedziała, w wieku średnim tak do końca, czyli można nawet powiedzieć, że już przed trzydziestką, tak gdzieś mniej więcej do czterdziestki, chwilę po czterdziestce, o tak bym to nazwała. Także możliwe, że będzie się kręcić wokoło takich ludzi, <clears throat> takich mężczyzn głównie z tego, z tego wieku, ale na ten temat za moment. No bo właśnie pierwsza karta na poniedziałek wielkanocny, dwudziesty pierwszy, dwudziestego drugiego kwietnia, kochani, to jest karta Małe Dziecko. No i widzimy, że albo właśnie spotykamy się z rodziną i albo spędzamy ten czas z naszymi najbliższymi, naszymi dziećmi bądź dziećmi w rodzinie, które gdzieś tam są, kochani. Możemy też zajmować się młodszym rodzeństwem, młodszymi jakimiś osobami. Możemy generalnie jeździć po rodzinie, właśnie nawiązując do rozkładu z poprzedniego tygodnia i ewentualnych podróży, że będziemy właśnie dowiadywać się, że może ktoś jest w ciąży, kochani, że może gdzieś się dziecko urodziło i po prostu będziemy pierwszy raz gdzieś w rodzinie, jak jesteśmy w odwiedzinach, kochani, będziemy widzieć czyjeś dziecko małe. Także będzie to taki fajny czas właśnie w domu, jak widzimy, i bawienie się z dziećmi, taka bym powiedziała rodzinna atmosfera. Później, kochani, w środę i w czwartek, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, bym powiedziała, kwietnia, ale również patrząc się na ten tydzień powiedziałabym, że ta energia może już wkraczać we wtorek nawet. No niestety z sądem się będziemy mierzyli, tak? Czyli albo fizycznie idziemy do sądu, albo dostaniemy pismo z sądu, albo chcemy wnieść jakąś sprawę do sądu, lub po prostu dostaniemy jakiś update z sądu na temat naszej sprawy, jeżeli jakiekolwiek sprawy macie. Także kochani, karta numer dwadzieścia trzy. Oczywiście, jeżeli nie ma mowy w waszym życiu o jakichkolwiek sprawach sądowych, nawet jak jesteście na przykład świadkiem w jakiejś sprawie, no to uważam, że musicie być w tym dniu, w tym czasie, wręcz bym powiedziała, w, w ciągu paru tych dni, w środku tego tygodnia po Wielkanocy, no musicie być uczciwi, musicie mówić prawdę, musicie oceniać y, obiektywnie, a nie subiektywnie. Spodziewajcie się także takowej oceny waszej osoby przez szefa bądź przez kogoś, jeżeli, jeżeli takowa y, ocena będzie. No bo kochani, wyrok w jakiejś sprawie lub jakieś zasądzenie będzie sprawiedliwe, będzie takie, jakie ma być. Niekoniecznie musi to być ym, na korzyść w stu procentach, bym powiedziała, waszą, tylko będzie to tak rozsądzone, jakiś temat, jakiś spór, cokolwiek, co, co może też nie być związane z sądem, że będzie to sprawiedliwie rozsądzone i bym powiedziała rzetelnie, tak jak należy, tak? Czyli jeżeli należy Ci się sześćdziesiąt procent, to dostaniesz sześćdziesiąt procent, a nie sto procent czy dziewięćdziesiąt procent, tak? Więc to miejcie na uwadze. Nie kłamiemy, nie jakieś tam, nie robimy żadnych kombinacji, bo wszystko tak czy owak, kochani, wyjdzie, bo ta osoba, nawet jeżeli żeście coś przekoloryzowali, bo to tak, te, te słowo też jest takie miłe, że tak powiem, w użyciu, może gdzieś tam niekoniecznie żeście powiedzieli w stu procentach prawdę, bo żeście troszeczkę przekoloryzowali, bym powiedziała, rzeczywistość, to to będzie rozliczone, kochani. I no niestety albo na waszą korzyść, albo na niekorzyść, w zależności od tego, co zasialiście, tak? Bo to jest właśnie to, że, że ten sąd przychodzi, bo to jest wynik jakiej, jakiejś działalności waszej w przeszłości, tak? Właśnie waszych jakichś czynów w przeszłości, tak? Czyli tak jak ma być, tak będziecie osądzeni, kochani. No i kochani, pod koniec tego tygodnia, czyli dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego, dwudziestego siódmego kwietnia, karta numer trzy, czyli karta stanu małżeńskiego. Więc kochani, są to bardzo dobre momenty, żeby jednoczyć się, jeżeli jest, jesteście, bym powiedziała, skłóceni z waszą drugą osobą. Niekoniecznie to tylko chodzi o małżeństwa. Może to chodzić właśnie o jakieś, o, może właśnie zaręczyny, oświadczyny, kochani, ale może to też ogólnie oznaczać, że jeżeli jesteście w jakimś związku, a ostatnio bywało źle, to jest to dobry moment, żeby się jednoczyć, żeby się godzić, żeby usiąść do rozmowy takiej, bym powiedziała, która będzie łagodząca jakiś tam konflikt, czy jakiś, jakiś spór między wami, jak się nie zgadzacie w jakiejś sytuacji i jest, no bym powiedziała, ciężka sytuacja w domu, no to kochani, jest to dobry moment. No ale też jeżeli nie macie czasu ostatnio dla siebie, tak, bo wiecznie coś, wiecznie tamto, wiecznie sramto, że tak <laughs> powiem już kolokwialnie, no to kochani, jest to dobry czas, żeby spędzić czas razem, tak, jeżeli nie macie dla siebie czasu. No właśnie, no widzicie, że teraz też właśnie tę Wielkanoc, no niby spędzamy czas razem, ale tutaj chodzi, kochani, o kobietę i mężczyznę razem. Chodzi o dwójkę osób, czyli nie rodzinnie, a jako para, czyli nie jako, bym powiedziała, matka, ojciec dzieci, tylko właśnie mąż, żona, partner, partnerka, kobieta, mężczyzna właśnie w relacji razem spędzają czas. Także bardzo polecam jakieś wyjazdy razem, bardzo polecam jakieś randki, kochani, bardzo polecam jakieś takie odświeżanie relacji i zaskakiwanie swojego partnera bądź partnerki różnymi rzeczami, ale głównie chodzi tutaj o czas spędzony razem, nie jakieś prezenciki, tylko o właśnie czas, czyli ten quality time tak zwany, czyli jakościowy czas razem, tak, chwilę razem. Jaka rada? Rada rycerz buław, czyli żeby działać, żeby nie stać w miejscu, żeby troszeczkę podgonić robotę, żeby funkcjonować, tak? Rycerz buław właśnie, jak sami widzicie, no aż po prostu podróżuje na tej miotle, tak? Więc on się jakby nie zatrzymuje, tak? No też to może oznaczać jakieś podróże generalnie, bo buławy samo w sobie to jest sport, więc ta osoba nie stoi w miejscu, tylko ta osoba nawet biega bądź coś robi. Możecie pójść na siłownię e, również no, lub na jakieś może zawody sportowe będziecie jechali, e, lub jakiś może mecz piłki nożnej będziecie rozgrywali nawet, bym powiedziała, taki, no nie oczywiście profesjonalny, ale nie wiadomo, kto mnie ogląda, <laughs> także, także mówię, mówię do wszystkich, kochani, no także spotykajmy się, uprawiajmy sport, może też z dziećmi właśnie gdzieś wyjdźmy sobie popykać w piłkę. No i właśnie tutaj jest, bym powiedziała, ostrzeżenie przed takim rycerzem pucharów, a rycerz buław, rycerz pucharów to, jest, to są dwie różne energie, tak? Bo puchary to jest woda, czyli właśnie kielichy, co w tej wodzie jest. No i właśnie widzimy, że to woda tak naprawdę nie jest, tylko to jest właśnie winko. I to winko i te właśnie przekoloryzowanie pewnych rzeczy, tak jak tutaj było, jest powiedziane sąd, czyli główna energia jest taka, nie koloryzujemy, a tutaj już kolor wod-, wody to nie jest właśnie, tylko już koloryzujemy w jakąś stronę, bym powiedziała, yy, no, taką winną. No i kochani, rycerz pucharów, tak w zwyczajnych kartach, takiej, takiej symbolice, bym powiedziała, tradycyjnej, oznacza jakiegoś właśnie amanta, oznacza czarusia, także dziewczyny, uważamy na różnych czarusiów, tak, w pracy czy gdziekolwiek, gdzie jesteście, bo mm, ci faceci mogą nie być z wami szczerzy, oni mogą chcieć jednego. Jeżeli wy szukacie kogoś do relacji, czyli szukacie kogoś takiego, bym powiedziała, tak, szukacie kogoś takiego, co tutaj się prezentuje na tej karcie, no to uważajcie, bo trzeba niestety będzie tych kandydatów przez jakieś większe sito, że tak powiem, e, sprawdzić, tak, i trzeba będzie, że tak powiem, uporządkować sobie i zrozumieć, kto jest amant, a kto szuka kogoś po prostu na życie, na, na, na dłuższy czas, na stały związek, na budowanie relacji długotrwałej. Także kochani, uważajmy na różne takie, bym powiedziała, bo to jest też taka dusza artystyczna, tak? To są ludzie właśnie, którzy mają zdolności do koloryzowania pewnych faktów, tak jak tutaj już jest, że w tym tygodniu będzie się liczyła uczciwość, konkretyzm i to, jak jest y, obiektywnie, a nie subiektywnie, że, że no, ktoś powie, że no, trawa jest tam bardziej po prostu zielona, tak? A tak po prostu nie jest, tak? Bo ktoś będzie w ferworze, bym powiedziała, ekscytacji i powie coś wyolbrzymionego w samych superlatywach, tak? Na przykład jak próbujemy sprzedać auto, dajmy na to, mówimy, że no jak nówka, się okazuje, że to do roboty, tamto do roboty i tak dalej. Więc uważajmy na jakieś super okazje też, na jakieś super fajnie, bym powiedziała, zareklamowane marketingowo auto bądź cokolwiek, co chcecie kupić, coś, co nie jest nowe z drugich rąk, że tak powiem, a może być to nie tak super, jak się wydaje, bo możemy trafiać na takich ludzi, którzy nie wiadomo, mają różowe okulary po prostu i również będą próbowali sprzedawać Tobie jakieś rzeczy, tak? Jeżeli szukasz auta, albo jeżeli szukasz jakiejś, um, bym powiedziała, sprzętu takiego A G D, ale nie stać Cię na nowe, typu, nie wiem, pralka, lodówka i tak dalej, zmywarka, no to kochani, uważajmy, no bo możemy się naciąć na różne tego typu, na różnych tego typu ludzi. Mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę, o kim mówię i że przynajmniej znacie taką jedną osobę, która tak lubi koloryzować i mówić w wyolbrzymi-, w wyolbrzymionym, optymistycznym, różowym świetle pewne, pewne rzeczy, pewne, pewne sytuacje lubi przedstawiać. Także tymczasem przechodzę do ważniejszych aspektów planet, które zaprezentowała moja mama w tekście przede mną. Przyszły tydzień od początku znać, zacznie się dosyć nerwowo i dynamicznie z powodu kwadratury Słońca do Marsa oraz Plutona.
Poza tym Wenus idąca już do przodu na szczęście ponownie połączy się z Saturnem, co przyniesie trochę spokoju i zadumy. Pod koniec tygodnia będzie natomiast nów Księżyca w Byku, co również pomoże uspokoić skołatane nerwy. No i jak zwykle, kochani, wszystkie godziny są podane w czasie polskim. Co się dzieje w poniedziałek wielkanocny, dwudziestego pierwszego kwiecień, śmigus dyngus. W tym dniu o godzinie trzeciej trzydzieści trzy, znowu, <laughs> jeżeli komuś coś to mówi, ta konkretna godzina, Słońce utworzy kwadraturę do Marsa, co może wskazywać na niespokojne sny i trudne sytuacje. Aspekt ten mocno może wpłynąć na zaostrzenie się konfliktów zarówno prywatnych, jak też na skalę światową. Należy zwrócić baczną uwagę na gwałtowne wybuchy złości, nagłe spory oraz awantury. Uważajcie zatem podczas rodzinnych spotkań i biesiad, by nie przekroczyć granicy dobrej zabawy, za którą zaczyna się agresja, narzucanie swoich poglądów i przekonań. No i znowu powiem od siebie, nie kłócimy się i nie rozmawiamy o polityce przy stole, ponieważ każdy ma swoje poglądy i należy te poglądy drugiej osoby szanować. Lepiej zamiast tego zająć się sportem, pobiegać, pójść na siłownię lub nawet posprzątać dom po gościach. Czyli tutaj właśnie lepiej skupmy się na robieniu niż na myśleniu trochę w tym tygodniu niestety. W szczególności dotyczy to osób z początku znaków byka, lwa, skorpiona i wodnika, ale także barany mogą być niespokojne, czyli ogólnie barany mogą być niespokojne, a w szczególności początek znaku byka także, czyli dziewiętnastego dwudziestego pierwszego kwietnia osoby urodzone, początek lwa, czyli dwudziestego trzeciego dwudziestego piątego lipca, początek skorpiona, kochani, czyli osoby urodzone dwudziestego trzeciego dwudziestego piątego października oraz początek wodnika, kochani, czyli dwudziestego dwudziestego drugiego stycznia osoby urodzone. Natomiast w środę dwudziestego trzeciego kwietnia. Tego dnia o godzinie dziewiętnastej dziesięć Słońce ustawi się w kwadraturze do Plutona, co dopełni ostry i wybuchowy półkrzyż znaków stałych byka, lwa i wodnika. I teraz dlaczego byka, lwa i wodnika? Bo Słońce znajduje się w byku, Mars znajduje się w lwie obecnie, a Pluton w wodniku. I tak ustawione planety w tym czasie, w środę o dziewiętnastej dziesięć, utworzą tak zwany półkrzyż znaków stałych.
I teraz działanie tego półkrzyża może się przeciągnąć jeszcze na następnych kilka dni, czyli ja bym powiedziała w zaokrągleniu do końca tego tygodnia ten półkrzyż może być, bym powiedziała, no nie, nieznośny dla nas. W tym czasie bardzo napięta może być atmosfera i można będzie wymusić na niektórych kolejne trudne, nieprzyjemne zmiany lub decyzje. No bo niestety, kochani, ale czasem tak jest, że jakiś, jakiś układ na niebie wymusza pewne rzeczy, pewne decyzje, z którymi żeśmy zazwyczaj zwlekali. Wskutek wyżej wymienionego aspektu mogą wyjść na jaw nasze bolesne uczucia i skrywane emocje, które baliśmy się wcześniej wyrazić, a teraz nagle wybuchną z mocą wodospadu. Dziś niestety autocenzura nie zadziała i będziemy mieli problem z zapanowaniem nad naszymi emocjami, buntem i złością. Czyli widzicie, kochani, nawet osoby takie dyplomatyczne, które potrafią się wyrazić, które potrafią być, no bym powiedziała, takie yy, konkretne w słowie, że właśnie odpowiednio użyją słów, czyli na przykład osoby, które zazwyczaj się nie denerwują, ponieważ trudno je będzie zdenerwować w życiu na co dzień. Wyjątkowo w tym dniu mogą się wkurzyć maks, mogą używać niecenzuralnych słów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Uwaga w tym czasie w szczególności na jakąkolwiek przemoc, bym powiedziała, słowną, psychiczną, fizyczną oraz hejt w sieci. Hejt w sieci, bo powiem Wam szczerze, kochani, że coraz to więcej widzę tego, że jakkolwiek patrzę się na jakieś posty na internecie, czy na Instagramie, czy na Facebooku, czy nawet na TikToku, kochani, już hejt się po prostu taki wylewa, że ja się zastanawiam, co ci ludzie, mm, co ci ludzie mają w głowie, w życiu i co się tam w ogóle dzieje, że oni muszą y, takie hejty wylewać komuś po prostu na łeb. Jeżeli tacy jesteście, to to zmieńcie i zmieńcie swoje życie, zmieńcie w ogóle swoje myślenie, bo tak daleko w życiu nie zajdziecie, jeżeli będziecie hejtem, jeżeli będziecie, wręcz bym powiedziała, będziecie z was wylewać, będziecie jakby, już nie powiem tego słowa, bo mi się to kojarzy z jednym, tak jakbyście kogoś do bagna wrzucali, do swojego bagienka i byście zapraszali kogoś do swojego bagienka, no bo ja po prostu w tym żyję, bo ja ten hejt mam w sobie. Te, te, ten, kto hejtuje, to ma ten hejt w sobie, bo to się od was zaczyna niestety, kochani. To tak nie jest, że wy myślicie, że wy sobie zahejtujecie, bo coś tam, coś tam. No niestety, kochani.
Będzie to dosyć trudne, może być dosyć trudne do zniesienia. Najbardziej narażeni na to mogą być urodzeni w pierwszej dekadzie znaków stałych, czyli byka, lwa, skorpiona i wodnika. Czyli właśnie te, te, te znaki i osoby urodzone w datach, które zaraz powiem, muszą uważać na to, żeby same nie hejtowały yy, i żeby nie były w jakiejś agresji, złości, ale też żeby nie były ofiarami tych emocji, tak? Pamiętajcie o tym. Więc kto uważa? Naprawdę od środy tak naprawdę do końca tego tygodnia, bo ten półkrzyż działa przez parę dni. Pierwsza dekada byka, czyli osoby urodzone mniej więcej dziewiętnastego dwudziestego dziewiątego kwietnia. Pierwsza dekada lwa, czyli osoby urodzone dwudziestego trzeciego lipca do mniej więcej drugiego sierpnia. Pierwsza dekada skorpiona, kochani, czyli osoby urodzone dwudziestego trzeciego października do mniej więcej drugiego, trzeciego listopada oraz pierwsza dekada wodnika, czyli mniej więcej osoby urodzone dwudziestego stycznia nawet do końcówki stycznia. Także, kochani, uważajmy. Co się dzieje w piątek dwudziestego piątego kwietnia? Tego dnia w nocy o godzinie drugiej zero jeden, dwa i jeden, znowu ciekawa, ciekawa godzina, prawda? Idąca do przodu Wenus po raz trzeci utworzy koniunkcję do Saturna w Rybach. Choć z pozoru może to być zwykły poranek, jednak po wcześniejszych kłótniach lub nieporozumieniach w związkach spowodowanych wyżej wymienionymi trudnymi aspektami półkrzyża, możemy mieć niewesołe myśli i odczucia na temat naszych partnerów w relacjach czy w pracy. Wprowadzi to niektórych w przykry nastrój, bo dojdą do wniosku, że ich uczucie już się wypaliło, czują się niekochani i uwięzieni w związku. Ale tak jak tutaj mama narzuciła narrację, że i chodzi o związki partnerskie, ale też i w pracy, czyli możemy czuć się też wypaleni w pracy, niekochani w związkach, niedoceniani w pracy, kochani <clears throat> i uwięzieni, jak to moja mama określiła, możemy być uwięzieni w związku, ale i w pracy, ponieważ cały czas ktoś nam każe robić coś i nie mamy czasu dla siebie i zostajemy po godzinach, a nie mamy z tego nic, bo czasem i tak bywa, kochani. Dodatkowo mogą się pojawić różne trudności finansowe, bo w święta niektórzy zbytnio zaszaleli. Może też i z podróżami właśnie jakimiś droższymi, kochani. Szczególnie dotyczy to osób z końcówki znaku ryb, panny, strzelca i bliźniąt. Końcówka znaku ryb, kochani, czyli mniej więcej osoby urodzone siedemnastego dziewiętnastego marca. Końcówka panny, czyli osoby urodzone dwudziestego dwudziestego drugiego września. Końcówka strzelca, czyli osoby urodzone dziewiętnastego dwudziestego pierwszego grudnia oraz końcówka bliźniąt, czyli osoby urodzone osiemnastego dwudziestego czerwca.
No i na koniec, kochani, niedziela, dwudziestego siódmego kwietnia. W tym dniu, znowu o trzeciej zero pięć, tym razem w nocy, Mars ustawi się w opozycji do Plutona, co może wprowadzić e, nas znowu w jakiś niepokój oraz lęki. Aspekt ten może zadziałać jak zapalnik ładunku wybuchowego, czyli właśnie taki katalizator, bym powiedziała. Byle iskra, którą będą gorące rozmowy, spory o pieniądze i interesy, rodzinne nieporozumienia czy kłótnie mogą się zamienić w ostry i głęboki konflikt. Czyli tutaj, kochani, uważajmy, żeby no, też te rozmowy małżeńskie nie zamieniły się potem w jakiś rozwód, kochani. Także uważajmy naprawdę, bo możemy się albo zjednoczyć, albo się od siebie oddalić, bo stwierdzimy, że po prostu rośniemy sami y, osobno, że tak powiem, że to już nie, nie rośnie, nie rośniemy razem w tym związku, tylko już niestety musimy od siebie odejść, bo rośniemy mm, po prostu jako dwie różne istoty osobno już. Nie widzimy żadnych w ogóle względów wobec siebie jako jedność. Niektórzy mogą się poczuć atakowani lub zmuszani do czegoś, czego nie chcą robić. Uważajmy, czyli e, asertywność będzie kluczowa w tym momencie, tak? Lepiej tego dnia i nocą nie wszczynać kłótni, nie spotykać się z naszymi oponentami i nie chodzić po niebezpiecznym terenie, aby nie kusić losu. No właśnie, kochani, bo to też jest z soboty na niedzielę, także imprezki różne mogą być, kochani, różne schadzki. Ja bym w tym czasie nie organizowała żadnych imprez, nie zapraszała jakichś osób nieznajomych do domu, nie upajałabym się za dużą ilością alkoholu, bo mogą się wydarzyć różne rzeczy. Może być libacja, mo-, może być, e, może być dużo szkła, może być za dużo alkoholu i po prostu mogą się różne rzeczy, bójki dziać i tak dalej. Stawiajcie raczej na kompromis i nie dajcie się sprowokować w dyskusji. Znowu najbardziej narażeni na to mogą być urodzeni w pierwszej dekadzie znaków stałych, czyli lwa, skorpiona i wodnika. Czyli osoby urodzone mniej więcej lew dwudziestego trzeciego lipca do mniej więcej drugiego sierpnia. Potem pierwsza dekada skorpiona, kochani, czyli dwudziestego trzeciego października do mniej więcej drugiego, trzeciego listopada oraz pierwsza dekada wodnika, czyli jeszcze raz dwudziestego stycznia i do końca stycznia tak naprawdę. Pewnym remedium na stres może okazać się nów księżyca w byku, który będzie mieć miejsce w niedzielę o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Przypomni nam o tym, że mamy zadbać o siebie i swój komfort, nie wdawać się w niepotrzebne afery i pilnować swoich interesów. Dzięki temu, że będziemy się trzymać z dala od awanturników i cudzych spraw, poczujemy zdrową perspektywę i spokój ducha. Na koniec, pomimo wszystko, życzę nam udanego tygodnia i dużo spokoju. Bądźmy opanowani i nie, nie wpadajmy w złość z byle powodu, aby nie doprowadzić się do niepotrzebnych zadrażnień. Wszelkie spory najlepiej załatwiać polubownie, bo uprzejmość i spokój okazują się najbardziej skuteczne niż krzyki i groźby. Nie traćmy wiary w siebie i swoje możliwości, zatem życzę wszystkim powodzenia i wszelkiej pomyślności w nowym tygodniu. A od siebie jedynie mogę stwierdzić tyle, że bądźmy asertywni, jeżeli ktoś nas do czegoś zmusza, nie godźmy się na to, jeżeli to jest przeciwko nam. Mamy realizować przede wszystkim, kochani, siebie, a nie czyjeś, że tak powiem, widzimisię, tak? Nie, nie, nie wiem, do kogo to powiedziałam, ale tak poczułam, że asertywność w tym tygodniu jest bardzo, bardzo istotna. Także dziękuję bardzo. Oczywiście także będzie prawdopodobnie kolejny filmik z przesłaniem na nów księżyca właśnie w byku, który będzie też dopełnieniem, bym powiedziała, skutków półkrzyża, który będzie mieć miejsce w środę. Także jestem bardzo ciekawa, co tam wyjdzie w rozkładzie, co tam wyjdzie w ogóle w przekazie. Także jeżeli jesteście zainteresowani i jeżeli podobał Wam się ten filmik, serdecznie zapraszam do udostępniania wszystkim osobom, które uważacie, że mogą na tym skorzystać, polubienia filmiku, jeżeli podoba Wam się treść, komentarza, jeżeli odczuwacie, że chcecie coś mi na, miłego napisać lub odnieść się do tego, co mówię, a także jeżeli chcecie być na bieżąco z moim kanałem, z moimi materiałami, zapraszam do subskrybowania kanału na YouTubie bądź również do obserwacji na TikToku, jeżeli oglądacie na TikToku. A tymczasem życzę wszystkiego najlepszego i pomimo wszystko dobrego tygodnia. No i pa pa.